Cześć grzybofile! Witam Was w piątkowy, jesienny, rześki poranek dziewiątego października o dziewiątej rano z okolic Iwkowej, skąpanej jeszcze w porannych mgłach. W minionych dniach ponownie trochę popadało, natomiast niestety te dni, jak i noce, są już chłodniejsze niż jeszcze parę dni temu, gdy ostatnio tutaj byłem. Jest to, jak dobrze już być może policzyliście, <laughs> już moja trzecia leśna wizyta. Wizyta w tutejszych lasach na przestrzeni minionych dni. No i w ogóle trzecia moja wizyta w tutejszych lasach w moim życiu. <laughs> Natomiast dziś odwiedzamy sobie troszkę inne rejony tutejszych lasów od innej strony niż minione moje dwie wizyty. Tak więc jest to jeszcze bardziej pójście w nieznane. No i zobaczymy. Na razie chcę wejść w miarę głęboko w las, a potem już zboczymy sobie ze ścieżki i będziemy sprawdzać, co też tutaj rośnie. Jak widać, nie jestem tu jedynym grzybiarzem. No ale cóż, pora jest na tyle już niewczesna, że nie mógłbym się łudzić, że jest inaczej. Jeśli grzybiarską aktywność w lasach mielibyśmy mierzyć, czy też porę odpowiednią na grzybobranie mielibyśmy mierzyć tym, ile samochodów jest przed lasem, no to wychodziłoby na to, że wybrałem dziś całkiem sensowny las, dosyć odludny. Natomiast równie dobrze może to świadczyć o tym, że grzybów tutaj na przykład nie ma. Ale w sensie w jakichś dużych ilościach, ale już chyba widzicie, że nie jest tak źle, bo mamy siedzunia sosnowego. I to kilka owocników. Zobaczcie, ten nawet wyrósł sobie bezpośrednio na pniu. Na pniaku właściwie. No i tutaj dwa po bokach. No, nie najgorszy początek. Oczywiście je zabieram.
Zbiera.
A to są siedzuń sosnowy, to się nazywa.
Tak? I pan to zbiera?
Takie coś w kształcie sałaty. Tak, to jest smaczny grzyb, jadalny. Długo nie był zbierany, bo był pod ochroną, ale już nie jest.
Poważnie? Tak?
Smaczny całkiem grzybek, tak.
Poważnie?
<laughs> Poważnie.
No to, to można się różnych rzeczy dowiedzieć.
<laughs> Bo pani już pewnie dłużej tutaj.
No to super. Ja idę do domu, bo nie ma grzybów.
Tak? O.
No.
No zobaczymy, spróbuję.
To znaczy, no oczywiście każdy, bo ja to taka, taki zbieracz ze mnie jak no.
<laughs>
No, ale tego, ale jak trafię na grzyba, to, to znajdę, a jak nie, no to też dobrze.
<laughs> No pewnie.
Ja zbieram tylko te ceglaste i, i te, te tylko grzybki zbieram i borowiki, prawdziwki, a tak to nie zbieram.
A. Aha, tak, tak, ceglaste pory, tak. No pewnie. No i też słusznie.
Innych, bo o, te.
No, ładnie, ładnie.
Bo tak to nie, innych to ja nie znam się na grzybach.
<laughs> Tak, tak, pewnie, to lepiej.
Ani takich żółtych, jeszcze maślaki, ale maślaków nie ma.
Nie ma co. Tak.
No. No i dlatego byłam zaciekawiona, co pan z grzybach i podeszłam, proszę się nie gniewać.
No nic, porozglądam się. <laughs>
No to, to z dobrych zbiorów.
Nie, nie, nie ma za co. <laughs> Powodzenia.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję wzajemnie, wszystkiego dobrego.
Do widzenia.
Do widzenia. No i proszę, jakie sympatyczne spotkanie. Pozwoliłem sobie... O, zobaczcie. Chyba dziś będzie siedzuniowy dzień. <laughs> Bo w takiej bliskiej odległości mamy drugi owocnik. No to konsekwentnie tego również zabiorę. Niechaj będzie i tak. Nie ma co wybrzydzać, tym bardziej, że jak słyszeliście, co pani powiedziała, to pani twierdziła... Nie, muszę go wyciąć nożykiem, że grzybów nie ma. A więc może nie ma co wybrzydzać. No może będzie gorzej jeszcze dalej. Tak czy inaczej, na pewno totalnie bezgrzybowy ten las nie może być, skoro leży w tym samym masywie, co ta bardzo grzybowa część. Zobaczcie, jakie piękne koźlarze. Coś pięknego. Koźlarz świerkowy. Spójrzcie. Cudowności. Takie to uwielbiam zbierać. Jeden i drugi. Super. No to zabieramy jednego i drugiego. Wykręcamy. Jędrne, konkretne grzyby. Super. Jestem w lesie może dziesięć minut i dno wielkiego kosza jest już niemal zasłonięte. A tak wygląda pajęcza nić w świetle słońca. Całkiem nieźle widoczna na mojej drodze, na linii wzroku. Biorąc pod uwagę, że w miejscu, w którym zaparkowałem i wszedłem do lasu, stał tylko jeden inny samochód, również na krakowskich rejestracjach, przyjezdny, w sensie nie, nie z Iwkowej. Ktoś sobie podjechał, tylko z daleka jechał.
A łącząc to z faktem, że tych grzybiarzy tutaj już spotkałem przez ten kwadrans, czy ile ja tutaj jestem, dużo więcej niż pomieściłby ten samochód, no to chyba świadczy to o tym, że najwyraźniej głównie tubylcy chodzą tutaj na grzyby, a to bardzo dobrze by było, <laughs> ponieważ to by oznaczało, że przyjezdni za bardzo się tu nie zapuszczają, a jednocześnie, że jest to jak najbardziej grzybowy las. Zresztą nie ma co snuć czarnych scenariuszy, ponieważ również przecież poprzednia moja wizyta w tutejszych lasach była całkiem owocna grzybowo, jeśli wziąć pod uwagę czas poświęcony na poszukiwania grzybów, mimo że następowała ta wizyta, a właściwie rozpoczęła się w południe, czyli jak najbardziej późno. No i mamy opieńki. Bardzo mnie to cieszy, bo jakoś w minionych latach coraz mniej ich spotykam, coraz rzadziej natrafiam na stanowiska tego właśnie gatunku, czy w ogóle jednego z gatunków opieniek, no bo ich jest oczywiście kilka. Super, cieszę się bardzo. Oczywiście je zabiorę, przede wszystkim kapelusze. W tych liściach ich kamuflaż jest naprawdę całkiem niezły. O tyle dobrze, że wyrosły na drodze, w miejscu przynajmniej pod tym kątem w miarę widnym, bo gdzieś dalej od drogi, idąc drogą, pewnie mógłbym ich nie wypatrzyć. Kilka skupisk zabieram. I tam kolejne. Dobrze nawodnione, ciemne kapelusze, ale nie są stare w żadnym wypadku. Jak najbardziej w sam raz, w sam raz do zbiorów. Wystarczy się dobrze rozejrzeć, a się okazuje, że jest ich tutaj znacznie więcej niż na pierwszy rzut oka by się wydawało. Co bardzo mnie cieszy. Tym razem w przeciwieństwie do mojej pierwszej wizyty w tych stronach nie przybyłem do lasu już o siódmej rano, no bo jednak przekłada się tak wczesna pora może w jakimś stopniu na zbiory korzystny, ale przede wszystkim przekłada się na dużo gorsze nagrania, gorszą jakość nagrań z pierwszych kilkudziesięciu minut przynajmniej, bo jest po prostu za ciemno. No, przynajmniej o tej porze roku. Tak więc mam nadzieję, że to moje poświęcenie <laughs> w postaci poświęcenia może jakiegoś tam większego zbioru dla lepszego nagrania zostanie przez las wynagrodzone. Może nie tak najgorszymi znowu zbiorami. Na razie jest nieźle. A przede wszystkim wynagrodzone przez Was łapkami w górę i komentarzami. Do dzieła. Będę wdzięczny. Chociaż ostatnio przybyłem do tego lasu o godzinie dwunastej. Samo południe.
I, i tak z pustym koszem nie wyszedłem. Więc najwyraźniej są to naprawdę całkiem, całkiem warte odwiedzenia lasy o każdej właściwie porze. No i oczywiście warte odwiedzenia ze względu na naprawdę solidną różnorodność gatunkową, objawiającą się również w gatunkach bardzo rzadkich, jak to na przykład ostatnio udało mi się znaleźć naziemka kozionogiego, gatunek wymierający, o którym zrobiłem zresztą osobny film. Zobaczymy, czy tym razem też jakaś niespodzianka mnie tutaj czeka, jakieś ciekawe odkrycie, czy chociaż udane zbiory. A na pewno przyjemny leśny spacer. Skoro mamy jesień i skoro mamy las sosnowy, no to oczywiście nie może zabraknąć podgrzybków brunatnych. Pierwszy dziś znaleziony. Bardzo lubię ten gatunek. Nawet takie usychające już paprocie nadają temu lasowi bardzo przyjemny klimat, bardzo malowniczą aurę. A słońce wdzierające się coraz odważniej do lasu tylko dopełnia tego efektu. No spójrzcie, jak tutaj pięknie. Las na tyle mieszany, że nawet ciężko by mi było wskazać z przewagą jakich gatunków drzew. Bo są i sosny, i dęby, i świerki, i jodły, i buki, i brzozy. Świetna sprawa. Ten wąwóz możecie kojarzyć, ponieważ jego przeciwległy kraniec na drugim końcu tego lasu, tego pasma, widzieliście już na moich nagraniach, dwóch ostatnich. To jest właśnie ten tak ciekawy wąwóz pod kątem, pod kątem różnorodności gatunkowej występujących w jego obrębie grzybów. Więc na pewno sobie go nie odpuszczę, chociaż wędrowanie tędy może nie być jakieś bardzo łatwe. Może nie być też, może to mi nie pójść jakoś super sprawnie, ale myślę, że warto. Warto spróbować. No i może też troszkę mniej uczęszczany się okaże ten rewir. Chociaż bez uwagi na fakt, że jest troszkę mniej dostępny, trudniejszy do eksploracji. Oj, spójrzcie, co tu mamy. Och, jak szybko została wynagrodzona <laughs> ta moja strategia. No przecież to jest cudo.
Coś wspaniałego. Jaki trzon. Piękność. Prawdziwa piękność leśna. Oczywiście borowik szlachetny. Chyba nie muszę przedstawiać. Ekscytacja ekscytacją, natomiast prędzej czy później trzeba go zebrać. Wykręcić ładnie. Śliczny. Miejmy nadzieję, że będzie tutaj również dobrze. Wygląda na to, że będzie cudownie. Zdrowy, całkowicie zdrowy trzon. Kapelusz również nie będzie gorszy. Rozglądam się uważnie za krewnymi tamtego przystojniaka leśnego, ale na razie mamy podgrzybki brunatne. To tacy dalsi krewni, nie bezpośredni, chociaż niedawno w systematyce podgrzybki brunatne były zaliczane do borowików. Ale już nie, już znowu są podgrzybkami. A właściwie to po łacinie to jest Imleria. Nazwa systematyczna, nie mająca swojego polskiego jeszcze odpowiednika, dlatego do dziś na podgrzybki mówimy podgrzybki, choć nie jest to już Xerocomus po łacinie, lecz właśnie Imleria, Imleria badia. Kiedyś Xerocomus badius, a niedawno Boletus badius, czyli <laughs> borowik brunatny, jakkolwiek dziwnie to brzmi, takie ujednolicenie do niedawna mające miejsce podgrzybków właśnie z borowikami. Oczywiście nie bez znaczenia jest tutaj fakt, że tą dolinką sączy się strumyk. Dodatkowo bardzo malowniczo to czyni. Ten prawdziwek też wcale nie brzydszy, chociaż troszkę nadjedzony, ale raczej nie zaczerwiony. Ostatnio jakoś mi się trafiają raczej zdrowe, zwłaszcza takie dosyć młode. Jędrny trzon, wygląda to bardzo dobrze. A tuż obok jego młodszy krewny, ale nie tak młody, żebym mu darował jego leśny żywot. Zabieram. I kolejny podgrzybek, choć tym razem nie podgrzybek brunatny, a inny gatunek podgrzybka, który już wam zresztą pokazywałem na moim filmie sprzed tygodnia właśnie z tych lasów, czyli podgrzybek żeberkowany. Przy tym znalezisku ewidentnie nie byłem pierwszy. Jakieś żyjątka mnie uprzedziły leśne, ale nie szkodzi. I tak jest to młody, zdrowy owocnik. Prawdziwka. Już miałem przechodzić na przeciwległy, no brzeg powiedzmy, <laughs> tego strumienia, na przeciwległe zbocze. Tymczasem moim oczom ukazał się on. Widzicie jaśnie pana?
Tam sobie dumnie stoi, już do niego idę. Jednak zdecydowanie opłaca się trud takiej trudniejszej wędrówki po mniej dostępnych rewirach lasu. Tu mamy strome zbocze dosyć, ze sporym ryzykiem wywrócenia się dla osób je penetrujących. No ale spójrzcie, tu mamy jeszcze młodszego, drugiego. Ten jest dopiero piękny. Mniejszy, ale taki jeszcze bardziej kształtny, taki w sam raz. Nie za młody, nie za stary. Piękności moje. Zabieram oba. Jeden. Troszkę wyjedzony, ale nie szkodzi. To już chyba najbardziej częste słowo, sformułowanie, jakiego dziś używam. No bo faktycznie troszkę one ponadjadane są, ale to nic nie przeszkadza. Całkiem sporo jeszcze zostaje. A gdy spojrzymy nieco w prawo, to naszym oczom ukaże się kolejny borowik, ale tym razem już nie szlachetny, a jednocześnie nie ceglastopory, lecz dorodny, piękny borowik sosnowy. Spójrzcie, ma taki niemalże wiśniowy ten kapelusz. W kolorze takiej ciemnej wiśni. Taki brąz wpadający w czerwień. Jeszcze wam tego gatunku chyba nie pokazywałem. I szczerze mówiąc, niezbyt często znajduję borowiki sosnowe, przeważnie szlachetne i trochę usiatkowanych. Na tym razem się poszczęściło. Jest wyraźna siateczka na trzonie, taka dosyć jasna, na no, niemalże czerwonym trzonie, mocno brązowym w każdym razie. A tak to niewiele różni się od borowika szlachetnego, tylko właśnie więcej ma tych tonów czerwonych, zarówno w kapeluszu, jak i w trzonie, w kolorze tych części owocnika. A żeby było jeszcze lepiej, to patrząc jeszcze raz na prawo, tak, proszę o cierpliwość, ale chciałem, żeby to było jedno ujęcie ukazujące te odległości. Mamy jeszcze lepszego reprezentanta tego gatunku, kolejnego borowika sosnowego. Spójrzcie, jaki piękny, jasny, taki beżowy trzon, ale też z tonami takiej no, czerwieni, brązu, czerwono-brązowym tonem takiej ciemnej wiśni jakby. Możecie go oczywiście również zobaczyć w moim internetowym atlasie grzybów grzybofil kropka p l. No to pora go zabrać. Twardo się tu trzyma. Twardziel. Śliczny. To jest dopiero kawał grzyba. Nie jakiś super wielki, ale strasznie dorodny. Twardy jak kamień. A tam mamy jego starszego krewnego brata może. Nie wiem, jak to się przekłada.
Ten z kolei miał solidny trzon. Kawał grzyba. Możecie jeszcze sobie zobaczyć, że rurki zachowują się podobnie jak w przypadku borowika szlachetnego, czyli u młodych owocników potrafią być dosyć długo nawet białe, jak widzicie, ten już taki bardzo młody nie jest, a z wiekiem stają się żółte, zarówno same rurki, jak i ich pory. Widać to tutaj też na przekroju, no bo rurki, jak wiecie, no to, to jest cała ta warstwa pod kapeluszem, a pory, no to są pory tych rurek, ich zakończenia. Tak, zdecydowanie lubię to zbocze. Nie wiem, czy już widzicie, o czym mówię. <laughs> Tu są dwa w kadrze, tu jest trzeci, a tam z tyłu jest co najmniej czwarty, czwarty i piąty. No, to lubię. To mi się podoba. Piękna sprawa. Od czego by tutaj zacząć? Pierwsza piękność. Zabieramy. Tutaj jest druga piękność. Ach, ten jest jeszcze śliczniejszy. Coś pięknego. Wspaniały. Trzecia piękność. Ten też nie brzydszy. Jędrny, wspaniały, śliczny. Nie wiem, jakimi słowami jeszcze mógłbym go skomplementować, ale to nie koniec, bo jeszcze mamy tutaj następnego. Też piękny, piękny prawdziweczek. Kawał prawdziwka właściwie. No i widzicie, po godzinie dziesiątej rano, a wystarczy znaleźć odpowiednie miejsce i można jeszcze całkiem sporo nazbierać. Właściwie w tym jednym miejscu zapełniłby się niewielki kosz albo duża część takiego sporego kosza jak mój. No świetnie. Jedno miejsce i pięć dorodnych, cudownych prawdziwków. Do tamtego pięknisia to podejdę bez kosza, bo się boję, że na tych stromiznach się wywrócę i całe moje dzisiejsze zbiory wylądują w strumieniu. Spójrzcie, jaki śliczny.
Cudowny. Zabieram. Kolejny prawdziwek. Dołączy do dzisiejszej całkiem licznej grupy. A spójrzcie, co tam się dzieje. Czy ja muszę coś mówić? O, jak się nie przewrócę, to będzie dobrze. Jej. Dobra, zatkało mnie. Teraz mnie zatkało. Czy wy widzicie tą grubość? Przecież to jest lekko dziesięć centymetrów średnicy trzonu. Eee, nie wiem, co powiedzieć. Chyba to nie wymaga słów. A zastanawiałem się, szczerze mówiąc, czy nie wziąć dziś ze sobą jakiejś miarki na taką okazję. Nie wziąłem, no ale spójrzcie. Nacieszmy wzrok. Jeszcze muszę porobić zdjęcia, nie mogę go od tak po prostu wykręcić. No dobrze, kiedyś muszę je wziąć. Chociaż chciałem odwlec ten moment i nacieszyć się nimi możliwie długo. No ale tu jest spadek trochę. Dobra, leży. Przecież to jest coś wspaniałego. Jej. Ale trzon. To jest prawdziwek dopiero. Dobra. Uff, trzeba ochłonąć i ruszać dalej. Wracając z nimi do kosza, do góry, przegapiłbym jeszcze jednego. Kolejny. No to teraz te trzeba odłożyć, a tego jeszcze dobrać. Super. Uczciwość, jak i zaspokojenie, mam nadzieję, że również waszej ciekawości, nakazują mi sprawdzić przy was, jak to tu wygląda. No i wygląda bardzo dobrze. Nie ma co wybrzydzać. Tak dorodny owocnik, leciusieńko robaczywy. Mnóstwo jeszcze do wykrojenia będzie. No to te młodsze tym bardziej będą zdrowe. Tych już przy was nie muszę czyścić. Rozsądek nakazuje stopniowe obieranie kierunku powrotnego, bo już wcale nie tak dużo <laughs> mam miejsca w koszu. Jeszcze jedno takie miejsce z kilkoma dorodnymi prawdziwkami i kosz byłby pełny. Mój największy kosz. Standardowo potem i tak przesypię je w samochodzie do trochę mniejszych koszy, żebyście lepiej mogli zobaczyć, jak to podsumowanie zbiorów wygląda. Ale jeszcze oczywiście po drodze szukam i zbieram, mam nadzieję. Chociaż już po terenie bardziej płaskim, bo powrót tym strumieniem jest trochę zbyt ryzykowny. Z takim obciążeniem już dosyć odczuwalnym. Szkoda by było wysypać te grzyby.
Tutaj w tych łatwiej dostępnych terenach już nie jest tak łatwo. Natrafiam też na sporo śladów po grzybiarzach, którzy tutaj ewidentnie kosili dorodne prawdziwki, ale i tak nie wszystko jest jeszcze wyzbierane. O, chociaż ten troszkę chyba za bardzo jest wyjedzony. Prawdziweczek. Na szczęście miejsca w koszu jeszcze mi nie brakuje na kolejnego ewentualnego siedzunia sosnowego. No ale niestety ten jest już taki troszkę zbyt podstarzały. Już go sobie różne żyjątka zagospodarowały, więc go im zostawię, niech sobie jedzą. I tak mam już ładne zbiory. Trzy godziny grzybobrania za mną. Jeśli chodzi o owocność mojej <laughs> dzisiejszej grzybowej wyprawy, to jestem jak najbardziej zadowolony, więc nie ma sensu łazić chyba dłużej, tym bardziej, że robi się coraz później i też pewnie coraz bardziej wyzbierane będą grzyby w rewirach, do których zmierzam, czyli coraz bliżej samochodu. Tak więc ja się już z Wami będę żegnał. Oczywiście zapraszam Was do naszej grupy facebookowej o nazwie Grzybofile. Jeśli jeszcze Was tam nie ma, możecie się tam chociażby dzielić swoimi zbiorami, dowiadywać, gdzie co rośnie, albo pytać o interesujące Was gatunki grzybów, które chcielibyście rozpoznać. No i oczywiście standardowo proszę Was o zasubskrybowanie mojego kanału i kliknięcie w dzwoneczek. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Mam nadzieję, że niedługo. Cześć, trzymajcie się.